Dzień dobry, 26 kwietnia, moja ulubiona woda, 35-hektarowa żwirownia. Spróbujemy złowić coś ciekawego. Jeszcze nie wiem co, oczywiście znowu chciałbym lina i wybrałem to miejsce z dwóch powodów. Mianowicie już złowiłem tutaj kiedyś lina i to całkiem fajnego i to nie jednego. A powód drugi, przed chwilą siedział tutaj Mateusz i będę łowił po prostu w podobnych miejscach, w których on łowił od rana i zobaczymy, czy w jakiś sposób nam to pomoże. Albo zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tego towaru do wody wrzucił bardzo mało. Myślę, że będziemy to kontynuować, bo nie wydaje się to być dobry ani ciekawy dzień. Ale kto wie, kto wie, tu się wszystko może zdarzyć. Na prawy kij zacznę od malutkiego tobiego w jakimś fajnym kolorze i od rzutu na pelet. Myślę, że generalnie dzisiaj będziemy się starać podawać tam dosyć treściwy towar, bo jest to dosyć płytkie miejsce samo w sobie. Kawałek przed miejscami, gdzie będziemy łowić, jest sporo roślinności, także na pewno będzie tutaj dużo drobnicy. Ale zaczniemy od sprawdzenia, co się tutaj dzieje. Czy w ogóle coś się dzieje. Jak wiecie, ostatnio ciągle katowałem małe wody, bo małe wody po prostu szybciej się nagrzewają. Tam szybciej cokolwiek zaczyna się dziać. Natomiast to jest woda, która potrafi niesamowicie wynagrodzić od czasu do czasu, ale bardzo często łowienie tutaj jest po prostu trudne, na te brania czeka się bardzo długo. A na lewym kiju mam haczyk numer 16. Będę łowił bardzo, bardzo płytko i założę szósteczkę z kretinga, czyli bardzo małą przynętę. I podam w ten sam sposób. Jak widzicie, niebo nad nami dosyć ciekawe. Co zrobić? Chyba zaczyna padać. No nie. Lewy kij leży przed wystającym korzeniem, który zazwyczaj widać, natomiast po ostatnich deszczach mamy bardzo podniesiony poziom wody. Myślę, że około pół metra przed nim będziemy, czyli w takiej bezpiecznej odległości. Zobaczymy, co się będzie działo. I zaczyna padać. No nie. Plan bardzo prosty. Robię po 3 rzuty co 5 minut. Zobaczymy, co się wydarzy i będziemy podejmowali jakieś dalsze kroki. Mamy? No i jest ryba. W drugim rzucie teraz zrobiłem rzut na zanętę z tym samym peletem i na pewno nie jest duża. Branie bardzo delikatne, spinka. Ja nie mogę. Ale to nic, nic. Szybko poprawiamy. Właściwie to szarpnięcia przy rzucie z zanętą były bardzo często i tu, i tu. Natomiast tak jak mówiłem, tu jest masa drobnicy. Więc teraz będę robił po trzecim rzucie i będziemy interweniować, jeżeli będzie trzeba. Widzicie, dwiema wędkami łowię w podobnej odległości od brzegu, natomiast lewa jest bardzo płytko, myślę 1,5 metra, może metr. Natomiast prawa chyba jest bliżej brzegu, a jest znacznie głębiej. Właśnie dlatego dobre gruntowanie to jest zawsze podstawa łowienia. No i zobaczmy, bo mam chyba plan, co z tym zrobimy. Szczęśliwie w czasie, kiedy rozmawiam przez telefon, są brania. Całkiem fajna rybka będzie. No jeżeli to nie będzie karp, tylko cokolwiek innego, to naprawdę będzie przyjemna. Na pewno jest większa niż ta, która się spięła. Ja chyba widziałem, chyba tak. Czy to jest to, co myślę? Nie.
<laughs> Dobra, mamy karasia. Prześladowcy. O, ale ładniusi ten. O, piękny. O, ten naprawdę ładny. 35. Na tej wodzie akurat złote karasie zdarzają się naprawdę rzadko. Także no, fajnie, że się dzieje. Chodź, może zrobimy ci jakieś zdjęcie i byś uciekał, co? Dobra, nie męczymy rybki, bo skoro są takie ładne, to może być ciekawie dzisiaj. I z tej dużej płycizny raczej się spodziewałem ryb z prawej strony. No ale to przecież nie będziemy narzekać. O to w tym wszystkim chodzi, żeby się dużo działo, nie? Więc będziemy robić tak. 1, 2, 3 ziarenka kukurydzy do podajnika i myślę, że to w zupełności wystarczy. Skoro są karasie, karasie bardzo lubią gruby towar. I co ciekawe, rzut z zanętą. Znaczy ciekawy. Można się było spodziewać, że na karasie zanęta będzie lepsza. I myślę, że teraz będziemy się starać właśnie w ten sposób podawać tam kukurydzę, może niekoniecznie zawsze 3 ziarenka, ale tak, żeby w każdym rzucie coś tam jeszcze wpadło dodatkowo. Natomiast na ostatnim filmie mówiłem wam, że planuję troszeczkę inne podejście na kolejnym wyjeździe. I ten kolejny wyjazd już był. Niestety moje nowe GoPro postanowiło się w trakcie zepsuć. To jest kamera, którą miałem ze sobą wtedy nad wodą 2 razy. No ale już się jakoś udało ją uszkodzić. Natomiast spokojnie powtórzymy to wkrótce. Powtórzyłbym to dzisiaj, ale już nie mam towaru do takiego łowienia. Natomiast zaczekamy jeszcze z prawym kijem, damy mu jeszcze 5 minut, zobaczymy, czy coś tam się poprawi, to znaczy, czy pojawią się jakieś tam brania, wskazania albo coś takiego. Jeżeli nie, to też coś tam ciekawego zrobimy. I mamy kolejną rybę. Kurczę, ja tu ważne telefony. Słuchajcie, po walce mam przypuszczenie, co to jest, a jak to się sprawdzi, to usłyszycie, jak tu krzyknę. Ale nie jest to duża ryba na pewno. No mała też nie. A muszę to bardzo delikatnie holować, bo haczyk mam 16. Ło, kurde. Chociaż teraz już mi się wydaje, że to znowu karaś. Słuchajcie, na tej wodzie jest mało karasi. Nie wiem, skąd się wzięły. Chyba karaś. A, spadł. Ajajaj. Tak to jest, jak się amator bierze do poważnej roboty. No ale coś się dzieje na tej wędce, natomiast na drugiej nie dzieje się zupełnie nic. A to był ładniejszy karaś już. Spokojnie, dojdziemy do wprawy. Znowu jedziemy. Raz, dwa, trzy. Ach, szkoda. Natomiast prawy kij kompletnie milczy. Zaraz zmienimy mu przynętę. Założymy coś, co się ostatnio dobrze sprawdza, czyli Yumi. Jednak woda jest jeszcze zimna, ja mam cały czas wrażenie, że przy zimnej wodzie ryby wolą takie bardziej sprane kolory. Kurde, wiecie, że nie jestem pewny, czy to był karaś. No straszne. Może łosoś, który chyba działa najlepiej u mnie. Bo jeżeli jeszcze przez, nie wiem, 10 minut albo przez jeden rzut nic się teraz tam nie wydarzy, to spróbujemy zrobić coś takiego, wiecie, żeby się jednak coś działo.
Zapomniałem, że to tak blisko. No co, jakaś przerwa się zrobiła, nie? Dwa rzuty bez wskazań i mam pewne podejrzenie. Przynajmniej dotyczące lewej wędki. Prawej nic a nic jeszcze. Na lewej na razie wrócimy do peletu, bo coś tam jednak musi zostać. Ja obstawiam, że tej drobnicy doskakuje odwrotnie. Ja obstawiam, że do zanęty doskakuje tyle drobnicy, że po prostu te ryby później nic nie mają. A jest zawsze szansa, że z peletem sobie nie poradzą. Natomiast na prawy kij no musimy zrobić coś innego. Ściągnę klipsa i policzę obroty. 15. Tak, żebyśmy później mogli wrócić do tego samego miejsca. Okej, tu jest płycej. O, zaczep. Roślinka. Wiecie, gdzieś blisko tego trzcinowiska. Są jakieś pojedyncze roślinki, ale nic strasznego chyba. Także założę klipsa, mimo że to tak blisko. I zrobimy tu rzut z zanętą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiecie, tak blisko brzegu to jest jednak żwirownia. Jakieś karpie, liny, czy nawet amury zwykle kręcą się gdzieś bardzo blisko. Zanęta jest czekoladowa, także słodziutka po prostu. Zawsze robię to w ten sposób, że jeżeli pelet mam rybny, a zawsze mam rybny, w tym wypadku z Osmo, to zanętę mam zawsze słodką. Nie wiem, czy to potrzebne i czy to ma sens, ale zawsze tak robię. Za mało się dzieje. Także na szybko złączkę założymy szklaneczkę. Do każdej takiej szklanki myślę 5 ziarenek kukurydzy i 3-4 peleciki. Tak no w końcu jeszcze wiosna, jeszcze zimno. Nie będziemy szaleć z tym nęceniem. I tutaj są dwie opcje po tym nęceniu. Albo uda nam się zwabić jakieś fajne ryby, albo ściągniemy tyle drobnicy, że już w tym miejscu się nie będzie dało łowić. Oby to pierwsze. Oj, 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 oj. Może być. I wracamy od razu do łowienia. Także teraz do podajnika już nie będę dawał żadnej kukurydzy ani niczego innego. Jedziemy z czystą spożywką, licząc na to, że jak zostawimy tam troszeczkę grubszego towaru i trochę zanęty, to nawet jeżeli znowu przyjdą same karasie, to przynajmniej na chwilę tam zostaną. A przy okazji coś z tym lewym kijem, prawym, z tym lewym z prawej strony musimy zrobić. Widzę jeszcze ślad na wodzie. Sprytne, nie? <laughs> Chyba zapomniałem o klipsie. Ok, prawą wędką będziemy łowić obok lewej. Tam się jednak coś dzieje, przynajmniej czasami, a na prawej na razie nic. Z tym, że tutaj spróbujemy na pelet, zawsze to będzie coś innego. I teraz tak, rzucę prawą wędkę, zostawię to na 10 minut bez dotykania i bez przerzucania, bo jednak trochę tego towaru tam wpadło. No, zaczynam mieć pewne obawy, że ten mój pomysł to był średni, bo przez 15 minut nawet wskazania, ale damy tym rybom trochę czasu. Natomiast zaskakujące, spodziewałem się, że jak podam tam trochę spożywki i trochę grubszego towaru, to coś tam się zacznie dziać. Ale nie. Spróbujemy to przerzucić i zobaczymy.
Natomiast ta woda jest większa i głębsza niż inne wody w mojej okolicy. Ona na pewno potrzebuje więcej czasu. Nawet brania tych karasi na początku były takie bardzo, bardzo delikatne. Nic takiego jak ostatnio na tych mniejszych wodach, gdzie zabierały kij. To ta woda pewnie wkrótce się mocno rozkręci i będzie fajna zabawa. No, obawiam się, że po nęceniu trochę to zepsuliśmy. My. No ja. Nie dzieje się kompletnie nic. Ani pół wskazania. No jest problem. To chociaż coś zjemy. No i to by było na tyle z tego jedzenia. Nie zabrałem. <laughs> No trudno. Może innym razem. Spróbujemy wziąć jeszcze jakieś inne pelety. Spróbujemy coś z tego wymyślić, bo ciężko mi uwierzyć, żeby ta miejscówka została w taki sposób przenęcona. Natomiast na pewno w wodzie się coś zmieniło, bo nie widać oczkowań, nie widać ataków drapieżników, nawet tych drobnych, krwawego robala. Nie no, nie może tak być, nie? No bo to się całkiem nieźle zaczęło nawet, jak na tę wodę, a teraz taka duża cisza. A tu ściągniemy tego klipsa i spróbujemy wrócić na te 15 obrotów, ale obstawiam, że brania na chwilę przynajmniej ustały. No powiedzmy, że to już trwa jakieś pół godziny, może 40 minut, bo bardzo zmieniła się pogoda. Zrobiło się o wiele bardziej pochmurno, o wiele zimniej na pewno. Do tego ruszył się boczny wiatr. No u nas akurat nie wieje, ale generalnie wieje. Coś tu jest? Nie, nie, nie. <laughs> Ale się nie powiodło, nie? Bardzo delikatne branie, takie specyficzne, ale jakiś generalnie ciężki dzień. Natomiast to, że w naszym nęconym miejscu się przestanie dziać cokolwiek, no tego to się nie spodziewałem. Może spróbujmy kukurydzy. Wędki aktualnie przerzucam gdzieś co 10 minut, może nawet 12, no bo nie dzieje się prawie nic. No to było pierwsze wskazanie od nęcenia, czyli od ponad godziny. I co, wypadałoby pewnie coś zrobić, nie? No ale chyba nie bardzo jest co. Nie ma wskazań, nie ma drobnicy prawdopodobnie. Coś się mocno w tej wodzie zmieniło od początku łowienia. Żeby nie było, że zawsze jest tak kolorowo. No nie jest, bywa i tak. Natomiast sam chyba nie bardzo rozumiem dlaczego. I myślę, że w takiej sytuacji wrócimy po prostu do intensywnego łowienia, czyli do częstego przerzucania, do kombinowania zmian przynęt, bo to, co działało na początku, aktualnie nie działa i będziemy liczyć na to, że te ryby może przez sam dźwięk wpadającego podajnika do nas wrócą. Ale coś jest nie halo z tym dniem, jak mi się chce spać tak na rybach, to coś tu nie gra. Jest, w końcu jest ryba. Właśnie zrobiłem rzut na zanętę. Życie się budzi. I zeszła. No nie, czy nie? Nie, zaczynała płynąć do brzegu po prostu. Karaś, karaś. <laughs> Chciał mnie dziadyga oszukać. Ale jaki bidulek pogryziony. Zobaczcie. O rany. O, odgryziony kawałek płetwy, cały poraniony. Wypuścimy go od razu. Niech się nie męczy.
Ale w końcu ryba, bo już zaczynałem się bać, że to się tak skończy dzisiaj. Chyba nie będzie tak źle. Od razu po rzucie, także albo te ryby zaczynają wracać do nas, albo to tylko jedna przypadkowa. Mam nadzieję, że zaczynają wracać. Tak szczerze mówiąc, spodziewałem się, że będzie tu trochę, trochę lepiej. I to było wrzucie na zanętę, a ja znowu pakuję pelet. Wracamy do zanęty, <laughs> ale mnie oszukała z tym płynięciem do brzegu. Już byłem pewien, że następna spinka. O ile się nie mylę, to Mateusz, który był tutaj przede mną, nie złowił ani jednego karasia, także ja mam jakąś więź z karasiami ostatnio. Za dobrze się rozumiemy. Wolałbym się porozumieć z jednym linem. Łowimy już blisko 3 godziny. No się dzisiaj nie wiedzie. Ryb mogło być więcej, ale pospadały życie. Coś tu zmienimy. Lewy kij zostawimy tam, gdzie jest, bo tam jakieś te ryby się pojawiają. Natomiast prawym, no chyba musimy poszukać czegoś zupełnie innego. Stąd było jedno wskazanie, bardzo delikatne. Przynajmniej jedno pamiętam. Może było więcej. Ściągniemy klipsa, poszukamy czegoś dalej. Nawet fajnie twardo. Ja tutaj znam mniej więcej okolice, więc wiem, że żeby łowić tutaj gdzieś głębiej, to byśmy musieli poprzerzucać wszystkie zaczepy. Bardziej myślę o tym, że może warto po prostu odsunąć się od brzegu. Słuchajcie, jeżeli gdzieś przez 3 godziny nie macie wskazania nawet jakiegoś mocniejszego i wygląda na to, że nie ma w tym miejscu ryb, to już naprawdę chyba trzeba szukać czegoś innego. To nie jest karpiarstwo, żeby na te brania czekać nie wiadomo ile. I widząc, co się dzieje, bo planowałem tutaj dosyć mocno działać z procą, natomiast widząc, co się dzieje, chyba nie ma to sensu, bo no tych ryb nie ma. No natychmiast po rzucie. I to jest właśnie magia metody, dlatego te wędki trzeba co chwilę przerzucać. Może już powoli robi się ten okres, gdzie ryby świetnie reagują na pluśnięcie. Wiadomo, że do tego jeszcze pewnie potrzeba z miesiąca. Byle żeby nie spadła, nie? Wydaje się fajniejsza. A jak to będzie lin, to chyba oszaleję. Uff. <laughs> No to był dobry fikołek. Muszę przyznać. <laughs> No szalony. <laughs> Dobra, mamy go. Ale szalony karp. O, jaki ładny kolor. Spokojnie. Nic ci nie będzie. No. No. Maluszek. Dobra, idziemy go wypuścić lepiej.
No szalony. Ale długo się nic nie działo, teraz mamy chyba dwie ryby, nie wiem, w 10 minut. Także to już fajnie. A jak na wodę PZW, to myślę, że naprawdę fajnie. I teraz było branie przy rzucie z peletem, wcześniej przy rzucie z zanętą, także dochodzę do wniosku, że to nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Te ryby po prostu nie odwiedzają tego miejsca albo nie możemy ich tu zatrzymać. Puścimy taki podwójny koszyk, czyli dwa razy nabity, to się nic nie dzieje. Mimo że mam podajnik 40-gramowy i wędkę do 40 gramów, to ta wędka jest jakaś niezniszczalna. Właśnie i takie wskazania zaczęły się pojawiać na obu wędkach. I tak nie za bardzo wiem, co z nimi można zrobić. No, wygląda to bardziej na obcierki nawet niż na wskazania. Ale na prawy kij mam jakiś pomysł, pewnie zły, ale no pomysł. Mianowicie napełnię podajnik zanętą z ręki, dosyć delikatnie. Nawet kulki nie chowałem do środka, bo niepotrzebna. Póki jeszcze będzie opadało, to bardzo mocno zerwałem. Zrobimy sobie tam chmurę, mam nadzieję, że solidną. Może te ryby jakoś tam przyjdą teraz, jakieś konkretniejsze. Zresztą chyba zaraz dokładnie to samo zrobimy na lewej wędce, bo to jest aż nieprawdopodobne. Po prostu nie ma opcji odłowić kilku ryb z rzędu. Natomiast najprawdopodobniej jest to moja wina, bo to łowisko jest pewnie źle zbudowane. A i na drugiej wędce zrobimy to samo. A co? Zobaczymy, co się stanie. Niewiele ryzykujemy. O, to było bliżej. Tu jest bardzo płytko, także bardzo szybko zrywamy. No i liczymy teraz na szybkie brania. To się może nie udać. No, to się jednak udało. Nie wiem, czy minęła minuta, ryba bardzo, bardzo spokojna. Już nie. Muszę uważać, bo dzisiaj łowię bardzo delikatnie. Na bardzo delikatne przypony. No, wychodzi na to, że zrobienie chmury zrobiło nam pierwsze branie stamtąd. Wolałbym nie stracić tej ryby, bo wydaje mi się fajna. Walczy zupełnie jak żadna ryba dzisiaj. Powiedziałbym, na co mam nadzieję, ale to może już lepiej nie będę mówił. Ile razy można? Jeszcze nie widziałem. No, bądź linem, bądź linem, bądź linem. Chyba nie jesteś linem, nie? <laughs> Chyba nie. Strasznie waleczne przy brzegu te karpie. No ale niech będzie, że w końcu któryś z pomysłów przynosi efekty. Dosyć szybkie. Może jednak to nie będzie taki zły dzień. Idealnie do kosza wpadł z powrotem. Zobaczcie, jaki chudzielec. Ale z jakim pięknym kolorem. Myślę, że coś koło 40 paru. No fajniusi. Co prawda nie lin, no ale nadal ryba. Myślę, że taki <coughs> 1,5-2 kilogramy.
Mam dziwne wrażenie, że im później będzie, tym będzie ciekawiej. Oby. Branie było na Yumi Washouta któregoś. Założymy znowu któregoś. Chyba było na fioletowe. Założymy taki bardziej, nie wiem, pomarańczowy. A czemu nie? Nikt nam nie zabroni. I teraz nie ma co czekać. Jak się pojawiło branie i mam nadzieję, że ryby są w tej chmurze, to już się trzeba spieszyć i odławiać, jeżeli tam jest jeszcze chociaż jedna ryba oczywiście. No łapać. Zobaczcie, nie udaje się nęcić ryb niczym, a z procy nęcimy kaczki. No tego to jeszcze nie robiłem. Przynajmniej sobie celność poćwiczę. <laughs> Jak czekają grzecznie. <laughs> Jest? Ale sami... Nie, spadła. <sighs> No ale sami widzicie, jakie są delikatne brania. Coś niesamowitego jest dzisiaj. W porównaniu do moich poprzednich wyjazdów, to tu się dzieje wszystko delikatniej, wolniej i jakoś inaczej. No ale może jeszcze się uda tę rybę zwabić z powrotem. No, come on. No nie. O, jest. Jest, jest, jest. Ale mega delikatnie biorą te ryby. Teraz znowu nie wiem, czy jest. Nie mam pojęcia, czy tu jest ryba. Czy płynie do nas, czy... Tak, płynęła do nas. Ale coś dziwnego się tu dzieje. <laughs> Te brania są tak dziwne i zobaczcie, to jest mały karaś. W sałatce od razu. No jaki maluszek. Sałatki nie chcemy. Chociaż w tej sałatce jakby go od razu na talerz podać, by nawet ładnie wyglądało. No malutki, ale zobaczcie, kolejny jaki poharatany. Dobra, tego też nie będziemy męczyć. Uciekaj. I też ciekawa sprawa, że teraz się dzieje tylko na prawym kiju. Wcześniej się działo tylko na lewym. Na lewym się nie dzieje zupełnie nic, ani pół wskazania. A z prawego chyba mamy 4 brania w pół godziny. Co prawda dwie ryby, no ale brania 4. No jak to jest możliwe? Cała szczytówka zgięta, podnoszę wędkę, nic. Come on. Zmieniłem przypon jeszcze przed chwilą, żeby takich akcji nie było, ale te akcje się po prostu powtarzają. I to najgorsze, że na obu kijach. Chociaż na obu to przesada, bo na lewym się już nic nie dzieje od dawna. Te ryby takie nieśmiałe. O! <laughs> Teraz jest. Rzut ze spożywką i natychmiast branie. O, coś fajniejszego na pewno. Na pewno większe niż poprzedni karaś. Także widzicie, że zmiana tego miejsca z prawej wędki, poszukanie, może po prostu odjechanie kawałek dalej, dało dosyć szybko efekt zaczepy.
Co to? Chyba karpik kolejny. No to dosyć silna ryba, więc chyba karp. Albo duży lin. <laughs> Ale szczerze w to wątpię, chyba karp. Ua. No zrzucił mi kulkę, widzę ją tam. Co za dziadyga. No fajny. Chyba największy dzisiaj. Gdzie jest? Gdzie w rośliny? Gdzie? Nie! No. Ua, ua. No, szalony strasznie. Chodź tu. Dobra, łatwo poszło. Chyba największy, no. O, ten już taki fajny. O, 50 jak nic. Czyk, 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 nie rzucaj się sekundkę. No miałeś się nie rzucać. Chodź, pokażemy cię z wody. Od razu. Strasznie poranione te ryby tu. Nie wiem dlaczego. Ktoś patrzy z tyłu, pewnie by chciał rybę. Nie oddamy cię. Uciekaj. <laughs> Spróbujemy teraz kukurydzy. Na prawy kij, na którym teraz się coś dzieje. Zobaczymy, co się stanie. Ja wiem, że świetnie mi brały na te małe przynęty. Znaczy świetnie. No w porównaniu do całego dnia, no to biorą rewelacyjnie teraz. Ale chcę sprawdzić kukurydzę. Nigdy nie wiadomo. O, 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 o. Od razu porzucie coś. No zobaczcie, jak te brania wyglądają. A jest ryba. <laughs> Zeszła? Nie, jest, jest. Już. Ale walnęła. Ja mam zabetonowany kołowrotek z jakiegoś powodu. O, fajna, waleczna. Gdzieś mi w złą stronę ucieka i przeszkadza mi ta druga wędka. Nie idź tam. Ej, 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 chodź tu. Będziesz linem? Zrób to dla mnie i bądź... <laughs> Chyba nie będzie linem. Nie, na pewno nie. Ło! Ale jeszcze nie wiem, co to jest. Wydaje mi się, że srebrny karaś. Ale chyba srebrny karp. Czy pełnołuski karp. Dlatego taki szalony. Opa. O, śliczny. Natychmiast po rzucie. Niesamowite jest to, co się dzieje dzisiaj. A już się obawiałem, że skończymy z tym jednym karasiem z rana. Czy z dwoma, nie pamiętam, ale chyba z jednym. Piękny, pełnołuski. No to jednak chyba tych ryb trochę dzisiaj jest, nie? 4,5 godziny nad wodą do tej pory. Nic, tylko się dalej dobrze bawić, skoro się ruszyło. Ale można się było tego spodziewać, że ten przestój, taki kompletny, był spowodowany porą dnia po prostu. Spróbujemy jakiegoś innego peletu. I znowu jest to samo. Zobaczcie, jak to wszystko jest delikatnie, nie ma takiego pełnego przygięcia. Wiem, że pewnie powinienem to podnieść już wcześniej. Ale ile razy to podnosiłem wcześniej, tyle razy nie było ryb. Jeszcze raz. Ale najważniejsze, że są jakieś brania. To się ceni. Myślę, że tych brań dzisiaj jest całkiem sporo, przynajmniej wskazań. Gorzej jest z moją skutecznością. Natomiast używam tych samych haczyków co zawsze, więc na nie bym winy nie zwalał.
Jeżeli się takie branie powtórzy, spróbujemy to zrobić od razu. Przy pierwszym wskazaniu dosłownie i zobaczymy, co wtedy. Domaczałem pelet i mamy rybę, która po raz kolejny walczy inaczej niż poprzednia. Właściwie ta chyba też się zbliża do nas, uciekając w lewą stronę, to my ją też w lewo. Dobra, zły plan, pójdzie za bardzo w lewo. Jezus, bądź linem. Ja cię grzecznie proszę, rybo. Może być mały lin. Byle lin. Coś mi się wydaje, że to nie lin. Chyba nie. <laughs> To też pewnie będzie pełnołuski karp. Ale fajnie się rzuca. <laughs> Chodź, maluszku, pokaż się. Cichutko. No, malutki, ale śliczny. Pełnołuskie są przepiękne. No, widać, że już był pokuty niedawno jakimś dużym hakiem. Mimo że go ktoś wypuścił. Chodź, zasuwaj od razu, bo my czekamy na lina. <laughs> Nie chce nas opuścić. O, poszedł. W zasadzie to chyba można było nawet kliker dzisiaj odpalić. Jest trochę tych ryb. Jak się narracja zmieniła w trakcie łowienia. Na początku człowiek się wynarzekał, wynarzekał, a teraz się tylko cieszy. Jeszcze jedna ryba. Możemy kończyć. Pod warunkiem, że to będzie lin oczywiście. Ja zaczynam wątpić, czy w ogóle istnieje taka ryba jak lin. Czy to nie tylko w internecie przypadkiem. Lewa wędka? Noż. Nie wiem, o co dzisiaj chodzi tym rybom, że się tak nie wpinają. To jest tak, jak są te delikatne wskazania, takie c, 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 c. Jak zaczekam, to znikną. Jak podniosę, to pusto. No i co tu, człowieku, zrobisz? Jeszcze spróbuję na czarny pelet. Może jakiś mniejszy. Znaczy ja się domyślam, że te ryby po prostu biorą teraz bardzo delikatnie, bo ta woda jest zimna. No, najprostszy powód. Jest o wiele zimniejsza niż na tych małych wodach, na które jeździłem, bo tu widzimy tylko część tej wody. Ona cała ma 35 hektarów, a jesteśmy w miejscu chyba najbardziej otwartym. Także tak w teorii to miejsce będzie się dosyć długo nagrzewało. No ale jesteśmy na płyciźnie, dzisiaj jest bez wiatru. Myślę, że gdyby było słońce, to te efekty mielibyśmy o wiele, wiele lepsze, bo te ryby by tu zwyczajnie przychodziły. Matko jedyna, bym sobie rękę złamał. <laughs> No, po takim pluśnięciu to przyjdą ryby z całej wody. Mam nadzieję, że już z drugiego brzegu płyną. O, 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 o. Mówiłem, że po takim pluśnięciu przyjdą. To jakaś magia, nie? Już chyba tylko tak będę rzucał. <laughs> Na pewno mała ryba albo płynie do nas.
Znowu nie lin. Jezus, nie mogę patrzeć na te karasie. Co one takie poobdzierane strasznie. Słuchajcie, obstawiam, że kormorany. Cóż innego by tak załatwiło karasia. Następny z podgryzionym ogonem. No strasznie wygląda. Chodź maluchu, zasuwaj do siebie. Niech ci się to goi wszystko. One już te rany mają dosyć mocno zabliźnione. Nie wiem, jak to kamera wam pokaże. Ale nie wygląda to coś, co by można było odkażać. Ach, nie rozumiem tego dnia, ale nie muszę. Grunt, że tych ryb jest trochę. W końcu z dużej wody. O, teraz rzuciłem normalnie i brania nie będzie. Jest? Jest ryba. Jej! A ta jest sprytniejsza, bo próbuje uciekać w prawo od razu. O, tu jak nam ryba zrobi odjazd w prawo, to ja do wody jeszcze nie wejdę, żeby ją holować sprzed tych roślin. No mamy problem. Zawróciła? Zawróciła. O, <laughs> nie. Ach. No trudno, ale i tak czas kończyć. A skoro czas kończyć, to kończymy. Bardzo trudny to był dzień, nie? Taki jakiś inny. Te brania takie bardzo delikatne, anemiczne i takie... Nie wiem. A ostatecznie mimo wyniku chyba całkiem fajnego, bo tych ryb trochę było, myślę, że gdzieś koło 10, to jakoś niespecjalnie jestem zadowolony z mojego łowienia. Wiele temu dzisiaj brakowało chyba, bo nie potrafiłem tych ryb zatrzymać. Nie zdarzały się sytuacje, gdzie była ryba, rzut, ryba, rzut, ryba. To wszystko było bardzo wyczekane, wymordowane, <laughs> ale ostatecznie i tak fajnie. I zobaczcie, zmiana taktyki i zmiana miejsca, gdzie kolega rano łowił, na inne, dała nam fajne ryby. I właśnie to jest najważniejsze chyba w tym wszystkim, żebyśmy wiedzieli i rozumieli, co się dzieje nad tą wodą. Jeżeli nagle ryby nam się odcinają, to w jakiś sposób fajnie by było zareagować. Myślę, że dzisiaj mi się to udało tak, ale przekaz rozumiecie. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego filmu.